Jak skierować wiosłową łódź, aby najszybciej dotrzeć do potrzebującego pomocy na rzece? Raczej nie tak. Czy dopłynąć tu? Poczekać i nigdy się nie doczekać. Dopłynąć tu i potem wzdłuż rzeki? Czy poczekać i wystartować teraz? To nie są dobre pomysły. Równomiernie płynąca rzeka unosi wszystkich i wszystko jednakowo, jak stabilna platforma. Łódź najlepiej jest skierować wprost do ratowanego, chociaż w pewnych warunkach prędkości niekoniecznie natychmiast wyruszać. Jak dostosować kursy i prędkości statków, aby się nie zderzyły? Jak ocenić ryzyko zderzenia? Z poziomu morza, nie z wysokości drona. Jak sterować łodzią przez rzekę, aby trafić w wybrane miejsce na drugim brzegu? Jak zaplanować ten złożony ruch? Jak dawniej bez systemu kierowania i naprowadzania wysyłano torpedy do odległych płynących statków? We wspomnianych sytuacjach główną rolę odgrywa znajomość składania i względności ruchów oraz ich opisu w różnych układach odniesienia. Przykład do bliższego poznania. Wystąpią auto lub wagon, może autowagon jadący z prędkością V A względem ziemi. Pocisk lecący poziomo z prędkością V P prostopadle do toru jazdy auta. W autowagonie obserwator. Samochodzik czerwony w spoczynku względem drogi, ziemi. Samochodzik zielony w ruchu jednostajnym z prędkością V Z, przeciwną do prędkości auta. Prędkości oznaczam ich wartościami bezwzględnymi, a ich kierunki i zwroty wyrażają strzałki wektorów. Startuje teatrzyk ruchu. Pocisk łatwo przebija burtę jadącego autowagonu. Leci jednostajnie, dalej prostopadle do auta, jedzie auto, dwa niezależne ruchy. W tym samym czasie pocisk pokonuje szerokość wagonu D z prędkością V P i auto z prędkością V A pokonuje drogę A równą przesunięciu otworów wlotowego i wylotowego. Z dwojakiego wyrażenia tego czasu wynika użyteczna formuła. Jeszcze raz te same ruchy w układzie Ziemi, ale z podejściem nieco mieszanym. W równych odstępach czasu oznaczam auto kolejnymi pozycjami pocisku układającymi się w prostoliniowy tor względem auta, tor obserwowany przez pasażera w swoim układzie odniesienia związanym z autem.
Powrót. Teraz w układzie auta, gdzie obserwator i auto spoczywają, znika V A. Pocisk ma ten sam znany już tor względem auta. Przemieszcza się ruchem złożonym jednocześnie w poprzek auta z prędkością V P i do tyłu z prędkością V A prime, przeciwną do prędkości auta. Ma wypadkową prędkość V zgodną z obserwowanym w aucie torem ruchu pocisku. W tym układzie rozpatruje się jeden ruch, tylko ruch pocisku, zamiast osobnych ruchów auta i pocisku, jak było w układzie Ziemi, kiedy różne i niezależne obiekty nie mogą mieć wspólnej wypadkowej prędkości. Tak jak statek na Bałtyku i samochód w Warszawie nie mają wspólnej wypadkowej prędkości ani wspólnego toru ruchu. Wykorzystanie trójkątów podobnych opartych na wymiarach auta i torze pocisku oraz na układzie składowych prędkości pozwala ułożyć użyteczne proporcje i formuły. W układzie odniesienia auta wszystkie obiekty niezwiązane z tym układem mają dodaną prędkość o ujemnej wartości prędkości auta V A prime równej minus V A. Samochód zielony według obserwatora ma w nim prędkość V Z dodać V A prime. Zatrzymany przy drodze samochód czerwony ma prędkość obserwowaną V A prime. Kolejny przykład. Względny ruch pociągów po równoległych torach. V jeden i V dwa to bezwzględne wartości prędkości, których zwroty ukazane są graficznie strzałkami ich wektorów. Najpierw w układzie torów. Jeśli pociąg pierwszy spoczywa, to drugi mija go z prędkością V dwa, pokonując drogę L jeden dodać L dwa aż do minięcia się ostatnich wagonów. Jeśli pociąg pierwszy jedzie naprzeciw drugiego z prędkością V jeden, to w czasie mijania T droga pierwszego V jeden razy T będzie skorygowana z wartości L jeden dodać L dwa o wartość przemieszczenia się drugiego pociągu minus V dwa razy T, wartość przeciwną do umownego kierunku dodatniego. A tak wizualnie przebiega to mijanie. Pociągi przebyły drogi odpowiednio V jeden razy T i V dwa razy T. Słuszne są też kolejne relacje pozwalające wyznaczyć czas mijania się pociągów. W tym samym układzie drogę pociągu drugiego określałaby nieco inna formuła, zgodna z umownym kierunkiem dodatnim, która po uporządkowaniu składników zapowiada ujemną wartość wyliczanego czasu, ewentualnie także wątpliwą ujemną wartość sumy długości pociągów. Taki opis wygląda na nietrafiony. Zmiana umownego dodatniego zwrotu rozwiązuje problem. Wybór umownego zwrotu dodatniego ma znaczenie. Zmienione jest samo podejście do opisu, przebieg zdarzenia i wyniki nie uległy zmianie.
Wzajemne wyprzedzanie może nastąpić przy zgodnych zwrotach prędkości pociągów. Tutaj wyprzedzanie pociągu pierwszego przez drugi. Droga pociągu drugiego, wyprzedzającego, to suma długości obu pociągów i towarzyszącego wyprzedzaniu przemieszczenia pociągu pierwszego. A tak przedstawia tę sytuację schemat wyprzedzania. Ponowne mijanie, ale w układzie związanym z pociągiem pierwszym, gdzie pociąg pierwszy spoczywa, a jego prędkość ze znakiem przeciwnym jest dodana do innych obiektów, w tym do prędkości pociągu drugiego. W tym ujęciu pociąg drugi z prędkością V jeden plus V dwa pokonuje dystans L jeden plus L dwa. A tak to mijanie przebiega schematycznie. I taka jest formuła wyznaczająca jego czas. Podczas mijania w układzie pociągu drugiego pociąg drugi spoczywa, a jego prędkość ze znakiem przeciwnym jest dodana innym obiektom, także do prędkości pociągu pierwszego. Podobnie teraz pociąg pierwszy z prędkością V jeden dodać V dwa przebywa dystans L jeden dodać L dwa w swoim układzie. Rozważając wyprzedzanie w tym ustawieniu i w układzie pociągu drugiego, w którym on spoczywa, jego prędkość ze znakiem przeciwnym jest dodana pociągowi pierwszemu. Teraz pociąg pierwszy z prędkością V jeden odjąć V dwa, ujemną, o zwrocie w lewo, oddala się od pociągu drugiego. Nie ma wyprzedzania. W tym ustawieniu początkowym możliwe jest wyprzedzanie. W układzie pierwszego pociągu pociąg pierwszy spoczywa. Jego prędkość ze znakiem przeciwnym jest dodana do prędkości pociągu drugiego. W tym ujęciu pociąg drugi z prędkością V dwa odjąć V jeden dodatnią wyprzedza pociąg pierwszy, przebywając w tym układzie drogę L jeden dodać L dwa. Czas wyprzedzania podaje formuła. Znając czas T, określenie miejsca minięcia się ostatnich wagonów ma sens tylko względem torów, nie względem pociągów. Układy odniesienia można zmieniać, także dla kolejnych etapów rozwiązania, dla wygody czy sprawności, byle sensownie. Ciąg dalszy nastąpi. Dziękuję. Czacha Dymi, Tomasz Seneńko.